Witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj y, nagrywam z Piotrkiem i, i jego kanał będzie w opisie.
Dzisiaj będziemy grać w Shark Bite'a na Roblox.
Dokładnie. Ja zbieram na Submarina, a ty na co zbierasz? My tutaj zbieramy ogólnie na złotą łódź. Już tam dobrze idzie.
A ogólnie tak, my zbieramy na złotą łódź. Ym, o, jest Titanic.
O, tutaj y, mamy prawie tyle samo łodzi i te prawie te, prawie te same.
Na moim kanale można się za niedługo spodziewać całego filmu Szczęki w wersji Lego, całego.
Tak.
Specjalnie na potrzebę tego filmu robiłem figurki dokładne i statek Orkę.
Dokładnie. I to będzie wszystko w opisie. Prawdopodobnie będzie link albo po prostu nazwa. Dobra.
Ja będę kierować Titanikiem.
Dobra, jestem na kadłubie, już nie ma sensu iść tam.
Witek, będziesz, już płyniesz?
Ja nie, y, ja nie będę tym. Y, ja nie...
O kurcze.
Mozozaur.
No nie, że mam jakieś słabe Great White. No, bo ja mam na przykład Megalodona, a mój kolega ma Skele Sharka, ale Mozazaur jest bardzo mocny.
Właśnie. Ja mam skalę Sharka i tutaj jeszcze jest Shorfin Mako, też jest dosyć mocny i słyszałem, że nawet on jest... I, a, i Shorfin Mako jest szybszy od Megalodona, co, naj, co najśmieszniejsze. Co tu się stało? Kadłub odleciał ze mną, kadłub odleciał od, od Titanica.
Co?
Odleciał ze mną!
Jak tak szybko?
Ja latam!
Witek, ja już wyskakuję.
Ja latam tu! Ja wyskakuję tutaj. Muszę się gdzieś skryć. O Jezu. Dobra, wchodzę na... Tutaj. Dobra, jestem na kadłubie. Muszę wejść na y, ten...
Witek, ja się ja mam stwora.
Tam na, na tą resztę... Ja wchodzę na tą y, reszt, na tę y, resztę Titanica. Czekaj, próbuję tam wejść i nie może... Zginąłem.
Bóg mnie widzi. To widziałem. Jest...
Zginąłem. Lol.
I z niego wypadnę. I on mi nogi odgryzł.
Co to było?
Witek, ja tego raz chyba nie przeżyję. Ten mozazaur jest po prostu za mocny.
No.
Więc żeby wam nie przedłużać nudnego oglądania na lobby, spotkamy się w następnej rundzie po cięciu.